Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać ćwiczenia, które pomogą Wam w przypadku okrągłych pleców. Sam często się z tym borykam, w sensie widzę po swojej postawie, że czasem mi się tutaj przesuwają łopatki do przodu. Chcę Wam pokazać ćwiczenie, które jest fantastyczne, jakby jeśli chodzi o jakby zmniejszenie tych tutaj deficytów. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to będzie ćwiczenie z taśmą, to będzie takie wiosłowanie. Tylko że skoncentrujemy się na tym, żeby nie wychodzić łokciami daleko tutaj za obrys ruchu, tylko staramy się je ściągać wąsko. Więc zrobimy sobie to w ten sposób, że trzymamy sobie taśmę i staramy się w ogóle mieć postawę prawidłową, czyli głowa wysoko i robimy sobie to w ten sposób. Ok? Hop, hop, hop. Jest to bardzo łatwe ćwiczenie. Można naprawdę zrobić wszędzie. Przymocować taśmę można naprawdę, nie wiem, do okna, do kaloryfera. Tak. Ok. W ten sposób robimy sobie dużo powtórzeń, wzmacniamy sobie tutaj te wszystkie struktury. Drugim ćwiczeniem, które wykonamy, to będzie ćwiczenie, do którego już użyjemy piłki. Będzie to ćwiczenie, w którym położymy się na tej piłce. Ok. I teraz tak, pamiętajcie o tym, żeby potylicę oprzeć na tej piłce. I teraz sobie otworzymy klatkę piersiową. Ok. I sobie staramy się dotknąć po obydwu stronach i możemy robić pach, pach. Ok. Możecie oczywiście tutaj ustawić sobie inaczej te ręce. Ja jestem na macie, uważajcie na swoje palce, nadgarstki. Ok. Ćwiczenie wygląda tak. Pach, pach, pach. Następnym ćwiczeniem, które nam pomoże, to jest wypad do tyłu. Hop. Starajcie się jak najdalej wypchnąć te ręce.
Prostych parę ćwiczeń. Myślę, że każdy to może zrobić naprawdę parę minut dziennie, wzmocnić te struktury, myśleć o postawie, głowa do góry. Jak ćwiczycie na siłowni czy coś takiego, to jedną rzecz Wam pokażę, ale zostańcie tutaj ze mną. Ok, mam sztangę, to jest sztanga, to jest... Ok, to jest ważna rzecz, żeby nie robić, jak wzmacniacie mięśnie naramienne, żeby nie robić takiego czegoś. Ćwiczycie, hop i tutaj. Bo głowę będziecie przesuwać do przodu, to jest pierwsza rzecz, wdowi garb, dyskopatia, tego typu rzeczy. A poza tym nawyk, głowa do przodu. Jak już robicie, musicie i chcecie wzmacniać te naramienne mięśnie, to róbcie to z przodu, ok? To jest taka moja sugestia, co by plecy się nie zaokrąglały jeszcze bardziej. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, z tej strony Maciek Sowa, bądź w dobrej formie.